Cześć, to Timoc, witam was serdecznie w bożonarodzeniowym odcinku, krótkim, bo chciałem wam złożyć życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Można powiedzieć, że taki odcinek u mnie z życzeniami jest już w pewnym sensie tradycją. Pojawił się on trzy lata temu, dwa lata temu, rok temu, nie wiem w sumie czemu się nie pojawił, ale wracamy do tej tradycji, no i pojawia się kolejny taki odcinek. Dzisiaj mamy Wigilię, jutro pierwszy dzień świąt. Chciałbym wam życzyć wszystkiego co najlepsze w te święta, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, ale i też przede wszystkim, żeby nie zapominać, co jest najważniejsze w te święta, co świętujemy, bo no na pewno nie są to prezenty. Jeśli chcecie, możecie również napisać, co dostaliście na święta. A ja dodam jeszcze informację, że w tym roku pojawi się przynajmniej jeszcze jeden film, w którym zrobię takie podsumowanie mojego kanału, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, gdyż ten rok był na pewno rekordowy dla mojego kanału. Zrobiłem ponad cztery razy więcej wyświetleń w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. I wszystko zanosi się na to, że jeszcze do wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego uda się wbić tysiąc subskrypcji, czyli mój taki póki co główny cel, jaki sobie wyznaczyłem na YouTube. Dzisiaj z mojej strony to myślę wszystko. Dziękuję Wam za ten rok. No ale takie główne podziękowania będą właśnie w omawianym już wcześniej filmie. Wesołych świąt jeszcze raz. Cześć!
Down the chimney tonight. I wait impatiently.